Hej, witajcie w kolejnej grze w Smite'a. Tym razem będę grał Ymirem, czyli bóstwem, ojcem lodowych gigantów, z tego co pamiętam, i o ile dobrze pamiętam, to z niego w mitologii nordyckiej składa się nasza planeta, czyli a tam bardzo głupio rzecz zrobili, bo <clears throat> poszli, bo mamy dwie postacie, które są uważane za carry na jednej linii. No cóż, no mówi się trudno. I no, tak jak wracając do tego, co mówiłem, podobno to właśnie z ciała Ymira jest według mitologii nordyckiej zbudowany nasz świat, czyli mamy nie pamiętam już co z czego było, niestety. No, a w Smite'cie Ymir jest tankiem, jak łatwo się domyślić. Jego pierwsza zdolność tworzy ścianę, przez którą nie da się przejść, więc jest całkiem przydatne, żeby przeciwników na przykład odseparować od towarzyszy. Okej, mamy first killa, bardzo ładnie. Żeby przeciwników odseparować od towarzyszy i tak dalej. Jego druga umiejętność po prostu zadaje obrażenia w takim zakresie. Chyba robię jakiegoś slowa, ale to nie pamiętam, zaraz. Nie to. Nie to chciałem kliknąć. Tak, robi slowa. Druga umiejętność. O, chyba będziemy mieli mirrora. Druga umiejętność spowalnia. Druga przeciwniku. Trzecia umiejętność pozwala na zamknięcie przeciwników w klatce, znaczy nie tyle w klatce z lodu, co po prostu w lodzie i zastanowanie ich i zadawanie potem obrażeń. A czwarta umiejętność polega na tym, że po chwili odpoczynku wybuchamy i... Znaczy wybuchamy. Ojej. No, dajesz. Kurde. Nie, nie dogonię go. Szkoda, że moja to już komara. W sensie jakby przez chwilę czekamy, a potem Ymir podskakuje i... Ojoj. No. Nie. Shit. Udało mi się nie umrzeć, co było dość przyjemne.
Kurde, nie udało mi się. Jezu, jakie to było głupie. No niestety towarzysz jest trochę zbyt agresywny. Okej. Nie wiem jakim cudem, ale jestem za jak najbardziej. Bo mój towarzysz jest tym razem trochę zbyt agresywny. Kogo my mamy? No my mamy Artemidę, czyli grecką boginię łowów. Ona tutaj w zasadzie w sumie nigdy nią nie grałem, aktualnie jest w darmowej rotacji. Co ona potrafi? Nie pamiętam, jakieś pułapki robi. Co ona tam jeszcze potrafi? Ma dzika jako tę ostateczną najlepszą zdolność. Co ona tam jeszcze ma? O, ja już mam ulta, to bardzo miłe. Jako to... Gdzie one zniszczyły wieżę? Rany. Dobre są. Kogo jeszcze mamy? No Izydę. Izyda, jak widać, czaruje, ma dużo CC-ków, CC czyli crowd control. To są rzeczy takie jak stuny. Okej. Te mi się udało zabić. Nie, <laughs> nie wytłumaczę wam, jak to zrobiłem. Nie, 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 głupie, głupie, głupie. Don't, don't, don't. Jesus. Nie wytłumaczę wam niestety, jak to zrobiłem i przepraszam, że jestem trochę mało responsywny, ale ta gra wymaga całkiem sporo uwagi wbrew pozorom. Shit. No i znowu dała się zabić. Szkoda, że tutaj nie mogę przyjąć za nią tego, w sensie stanę przed nią. I miałem nadzieję, że może to uderzy we mnie, a jej da spokój, ale niestety nie. A co robi moja pasywa? No dobra, debuffek. Nope. Nie złapiesz mnie. O, o. Nope, nie ma mnie tu. Byłoby miło, ale... <gasps> Z którędy ty na nim wypadłaś?
To mi nie wyszło, ale to i owszem. To też w sumie mi się udało. No i sobie. Jak nie, to nie. Dobra, jak na razie nie idzie mi jakoś szczególnie źle. Dobra. To teraz cofnę się do bazy. A drużyna a, nie dokończę mówić. Mamy też Ra, którego już chyba widzieliście raz? Chociaż nie wiem. To całkiem możliwe. No, Ra ma fajne umiejętności. Ma dwa promienie, czyli nie wiem, strzela słońcem, sprawia, że robi pole, które leczy towarzyszy i rani wrogów. Co on jeszcze robi? Aha, i też potrafi uderzyć światłem tak, żeby przeciwnicy przez jakiś czas nic nie widzieli. Kogo jeszcze mamy? No nic, nic jest dobrym carry, skacze, robi rzeczy. W zasadzie to tyle, co wiem. Natomiast, przepraszam, ten ale mam katar, ale ostatnio przez cały czas mam prawie katar. Bez różnicy. No i przeciwny, też jest Nis, też jest Izyda, też jest Ymir. Mają też Kali i Freję. Kali, czyli boginię bo ucieknę? Jesus. Ucieknę, ucieknę. Unik. Okej, ona nas zabije. Dobra, to ja się cofnę do bazy. W takim razie, dobra, wracając Kali, czyli bogini z mitologii tym razem hinduskiej. Jest doskonałym junglerem, ma bardzo dobre umiejętności, ma dużo lifesteala, czyli kradnie... Czego to jest u mnie w sugerowanych przedmiotach? Nieważne. Ma, no tak jak mówiłem, dużo lifesteala, dużo obrażeń, jest bardzo mobilną postacią. Ogólnie polecam, aktualnie jest w darmowej rotacji, może uda mi się nim jakoś niedługo zagrać, ale po prostu tym razem dopasowałem się do drużyny.
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Double kill. Nie, kurde, już myślałem, że ukradnę.
Izyda, hello. My little lady. No nieważne. Myślałem, że ją ukradnę, nie udało mi się. Smutek. Trudno.
Your right tower is under attack.
Co ja chciałem mówić? Aha. Na ulcie właśnie się tak jak widzieliście kręci, zadaje spore obrażenia. Potrafi sobie boostować też właśnie te obrażenia fizyczne. I tak dalej. A Freya, w sumie z Freya jeszcze nie grałem. Potrafi też latać, zadaje sporo obrażeń, jak to robi, ma jakiś... Chyba strzela z miecza. Z tego co pamiętam. Nie wiem, czy pamiętam zbyt dobrze. Jak na razie nie idzie nam jakoś źle, mamy 3 razy więcej killi niż drużyna przeciwna, a teraz idę pomóc moim towarzyszom.
An enemy has been slain.
W końcu od tego jestem.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Okej.
Double kill.
Wszedłem pomóc, nie zdążyłem. Smutno. No, jak na razie radzimy sobie całkiem nieźle.
I'm the greatest.
No, Artemida i radzi sobie bardzo dobrze w tej grze. Dziewczyny, cofajcie, dziewczyny, cofajcie, dziewczyny, cofajcie. Izyda, you're so reckless. No, wejdźcie obie. No dobra, niech będzie.
You have slain an enemy. Double kill.
Dobra, ja się cofnę troszkę. Ymir jest postacią, którą bardzo przyjemnie się gra. Jest bardzo prosty w obsłudze. Jak widzicie, nie używam ściany, bo już bywało, że na przykład odcinałem. A poddali się. Szybko poszło. 10-minutowa gra. No dobra. A, 30 do 9. No dobra. Miałem taki sam poziom co Ra. Ile? 7 killi, 8 asyst. No, uważam, że poszło mi bardzo dobrze. First win plus 100 favora, w sumie 131. No, sądzę, że całkiem nieźle. W każdym razie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku.